No hej, witajcie kochani bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony. Kolejny odcinek Kangurka Kao na moim kanale. KangurekKao. Piękny nasz koleżka jest. Dobra, nie no, bez przesady. Lecimy malenia z tematem. Tu to będzie coś... Czy ja się wróciłem? Jezu, ja się wróciłem, dobra. Za bardzo się podjarałem tym, że chciałem taki fajny mini wstępniak zrobić i no niestety. Wyszło jak wyszło. No wyszło jak zwykle, że nic nie udało się. O ja biedny, co ja dzisiaj pocznę? Moi drodzy, co ten kangurek ze mną robi? Szybi, ja cię proszę.
Oby to wszystko nie poszło na marne.
Ja cię proszę, ty nie śpiewaj. Dobra, żyćko mamy. W ogóle, jakbyście nie zauważyli, w lewym górnym rogu zwiększyła mi się ilość żyć. Zwiększyła mi się ilość żyć i te życia, moi drodzy, ty, sobie wezmę tak o, pięknie. I te życia zwiększyły mi się przez to, że znalazłem 4 takie kawałeczki. Czy ja tam doskoczę w ogóle? Martwię się trochę, czy ja tam doskoczę. Czekaj. Hop. Może to... O. Hop. Dobra, elo. Siemandero, elo 320. Dobra, teraz mogę z powrotem tu wrócić. Co chciałem powiedzieć? Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że... Moi drodzy... Nie! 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 Dobra, to będzie troszkę takie... Hop. No przecież nie ma... <laughs> Matko boska, jakżem ja to... Nie, dobra, nie, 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 nie. Co ja... Om. Om. Om.
Hop, hop. Dobra, to mamy. Hop. Dobra. Co ja przed chwilą zrobiłem, to się filozofom nie ten. Ej. Totemy ognia. Totemy mogą ci zapewnić nieskończoną liczbę ładunków. Okej. Co mi to da? To mi nic nie da. A, zaraz, chyba coś mi to da. Zaraz, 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 zaraz. Co mi to daje? To trzeba jakoś opuścić. O! Kryształ znowu się zrespił. Okej, widzę. Cyk. O. Działa. Dobra, działa, pięknie. I idziemy tutaj. Okej, nawet sprawnie poszło, moi drodzy. W ogóle, jak tam poniedziałek minął? Ja akurat tak się składa, że jak to oglądacie, no to ja mam wolne, więc nie muszę teoretycznie nic robić. W teorii oczywiście, bo to tak wiadomo, jak to wygląda. Życie no nie zawsze pozwala nic nie robić. Dobra, nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował. O proszę. Hop, chwyć. I co mi to da? O proszę. Pyk. Co mi to dało? Generalnie to nic takiego. No dobra, ty, ale po co ja mam to? A. Hop. A to co to dało? To nie bez powodu, wydaje mi się. Dobra, tam to obniżyło. Hop. Idziemy, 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 idziemy. Hop. Pięknie. Mamy runę. Fantazja. Ty, ale mnie interesuje, co tam. KangurekKao tam jest. Nie, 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 nie. Dobra, najwyżej zginę. No, no. Jasny gwint. Jak tutaj łatwo dziwnie skoczyć.
Dobra. O, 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 o. Dobra, to mamy. No, bierz. Mamy literka K. Literka O. Literka K jak kakao. <laughs> Ja pierdzielę, jak ja się dobrze bawię przy tym. No nie, to jest niemożliwe, nie? To jest niemożliwe. Czekaj, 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 daj mi ładunek. Dzięki. Może mi się to jeszcze do czegoś przyda. Dzień dobry, tutaj mamy bang, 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 bang. Ohoho. No. Syk. Chwyć. Hop. Ja też umiem rzucać. Hop. Ha, ha! I co teraz? Dobra, poczekajcie. Wezmę sobie tak. Przejdę tutaj. Wiecie co? Coś bardzo mi to nie pasuje. Dobra, najwyżej zginę. Zginę próbując. 5 życiu, 5 życia, 5! Chociaż ewidentnie ciśnie się na usta 5 życiów. 5 życiów mamy, moi drodzy. Oczywiście nie powinniśmy tak mówić, jakby co to 5 żyć, tak? No, to nie chcę wprowadzać kogoś w błąd, tak? Okej, zniszczmy to, zniszczmy to. No, także jeszcze wracając do tego poniedziałku, moi drodzy. Mam stosunkowo zabiegany, bo już wiem, mimo że...
Tyle zachodu dla narzędzia? Tylko gadżet mógł to wymyślić.
Oczywiście, że tak. Moi drodzy, zasada jest taka, że ja już mam plan na to, co ja będę robił. Mimo że jest piątek z poziomu dnia, w którym to nagrywam, nie? Dobra, okej, hop. Ależ... Ej, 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 ej. Zaraz, zaraz, zaraz. Co, mam tam na dół zeskoczyć? Czy iść tędy? Wydaje mi się, że ja chyba mam na dół zeskoczyć.
Dobra. Ale ty, wiecie co? Bo intryguje mnie. Tam jest żyćko. Czekaj, hop. To zdobędziemy. To zdobędziemy. I tutaj jest to życie, które mnie w sumie... O. Pięknie. 2 na 4. To jeszcze 2 punkty i będę mógł kolejne życie sobie wykupić. Czekaj, hop. I dobrze. I to czy mi to coś to dało? Nie. Hop. Czyli to tak naprawdę było tylko i wyłącznie po to, żeby zdobyć tamtą skrzynunię, tak? Okej, pyk. Mamy kolejną runę. Tu chyba z tego co pamiętam były... Ile było? 4, tak? Zdobądź specjalny klucz. 11, dobra, nie pokazuję, ale nie, czekaj, pokazuję. Poziomy. Jaskinie lawy. 3 na 4, tak. Mamy jeszcze literkę A i O, 3 gemy, 1 zwój oraz jedną runę, nie? Dobra, to sobie... Cholerka. Dobra. Och, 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 och. Och ty! No jak? No nie wierzę! No nie wierzę, jak ona tam przeżyła. Dobra, ja cię inaczej dorwę. A i śmierdziela też zabiłem, dobrze. Fantastycznie. Ty, najgorsze jest to, że moi drodzy, ja chyba tam muszę iść, nie? A nie, patrz, ping! Uj, śmierdziel! Ty mnie tutaj nie podchodź. Ty mnie tutaj nie podchodź, bo ja nie dam się KangurekKao zrobić. Nie dam się zrobić. Nie! Myślałem, że zginę. Nie podoba mi się tutaj to miejsce. A jakbym chciał tam wrócić na górę? Wydaje mi się, że tu będzie jakiś... Czy to jest jakieś ukryte przejście? Ty, tu jest od groma monet, moi drodzy. Mamy chyba ostatni gem, tak? Czekaj, bo nie pamiętałem. Nie. Jedna runa, Chevy. 4 gemy, jeden ten. Ja na dobre patrzyłem? Jezu, jaki jestem... Tak, tu patrzyłem. Czyli patrzyłem na złe, ale spoko.
O, ty, z niego jeszcze też wylatuje. Dobra, no to trzepiemy pieniądze. 818. Okej, tu mi się nie podoba to. Co to jest? Je. To jest jakaś zagadka. Czekaj, tutaj. Uuu. Panowie i panie, no to już jest na pewno ukryty poziom. Ale monet. Jezu, błagam, ja chcę jakiś autozapis, nie? Ja chcę jakiś autozapis, moi drodzy. Dobra, bo tu już nic nie zrobię, nie? Nie. Idziemy, wracamy. O. Cyku pyku. Tutaj też już nic nie zrobię, nie wejdę na górę. Tędy nie wrócę, więc pozostaje mi iść tu na dół. Git. Nie muszę uciekać jakoś przed kulą żadną? Dobra, nie muszę. I teraz tak. Jak już tu jesteśmy, o jest ten... Hop, hop, hop. Gładko poszło. Powiem wam, że gładko poszło. Miód na moje uszy. Miód na moje uszy i literka A. Ciekawe, jakie profity są za te K i A i O. Wydaje mi się, że ja tylko i wyłącznie dostawałem monety, nic więcej, dukaty. Teraz w sumie nie jest to złe, nie? Czekaj, czekaj, bo tu jeszcze coś jest. Dobra. A, i moi drodzy, jeżeli, o proszę, pyk, monetki, to też mi się ten... Jeżeli w dniu wczorajszym o godzinie 10 nie widzieliście, że Kawunia z Szewim wylądowała na kanale, to też serdecznie zapraszam. Kurczę. O, tak. Pięknie. Uhuhu. Ja powiem wam, że taka trochę prosta ta walka się wydaje. Szewi może dlatego, że to gra dla siedmiolatków? Czemu ja się tak świecę? Czy ja coś wziąłem dziwnego? Jakieś, nie wiem, środki, które mnie generalnie zdopingowały? Nie, no nie wiem, czy ja chcę to zrobić. Czekajcie, rozwalmy to wszystko. To mi się przyda. Mogę coś tutaj? Nie.
Tu rozwaliłem. Też mi się to przyda. Proszę, znowu chyba jakiegoś boosta dostałem. Tu raczej nic nie zrobię. Dobra, wchodzimy na górę. Wchodzimy na górę z tego względu, że ewidentnie tutaj muszę jakąś zagadkę wykonać. A ja nie mam... Zdobyto wszystkie literki. Pięknie. Dobra, tu nic nie zrobiłem. Teraz tak, jeszcze tego trzeba piznąć. Mhm. Mamy to. Tu jeszcze coś blokuje. Okej, co to zmieniło? Generalnie nie wiem, co to zmieniło, ale muszę się przyjrzeć troszkę inaczej. No czekaj, a jak tu to dam? Okej, nie. To zdecydowanie. Mhm. Czekaj, na chwilę idź tu. Tu się nic nie dzieje. Dobra. Wyżej oczywiście nie mogę wskoczyć, prawda? Nie mogę, jak najbardziej. A, no to teraz Chevy rozumie. Ale jak to ma podnieść? Wow. Tego się nie spodziewałem, że to mnie zaatakuje. Ej, wait, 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 wait. Jak to ładnie. Czekajcie. Wiem. Pięknie. Ale to zrobiłem, co? Ale to zrobiłem. Sam się tego nie spodziewałem. Dobra, czekajcie. Tu nic nie zrobię. No teraz, gościu, tutaj przychodzisz, jak gdyby nigdy nic i mi mówisz, czy wszystko, nie wiem, w porządku, jakieś siniaki? No what the hell? Parę? Co? Parę, ale żebyś zobaczył tego drugiego. Parę? Biedactwo. Pokaż je szybko.
Nie wiem, co to... Czekaj, pytałeś o klucz? Oczywiście, że tak. Chodź za mną. <laughs> Ze mną, mój drogi. Przygotujemy złomka na wielką przygodę, byś śmiało podążał tam, gdzie nie dotarła żadna łódź. Dzięki, Kao. Spotkamy się na pomoście, kiedy będziesz gotów. Niewiarygodne. Muszę lecieć. No dobra. Czy to oznacza, że zrobiliśmy ten poziom? Mhm. Łyczek herbaty. Intryguje mnie ta klatka. Bez kitu intryguje mnie ta klatka. Czy ja jeszcze coś tu mogę zdobyć? Generalnie to nie powinno tak być, nie? Ale no jedna ta runa gdzieś i dwa gemy i to. Pewnie tamta cholerna... Pewnie ta żaba tam miała. Fajne jest to, że no tej runy tutaj nie było. No po prostu tej runy tutaj nie było zdecydowanie. Dobra, wejdź, wyjdź w zasadzie, wejdź, wejdź, wyjdź, wejdź. Ten. Dobra. 969. Oczywiście A, aby kontynuować. Zobaczmy, co w wyspie Hopallo mnie czeka.
Mamy wszystko, czego trzeba. Potężne rękawice, motorówkę, entuzjazm. No, przynajmniej jeden z nas. Ty tryskasz entuzjazmem jak Kaja, kiedy mama każe jej posprzątać pokój. Nieważne. Chodźmy się spotkać z gadżetem.
Zapomniałeś o czymś?
Co, pożegnać się z mamą, czy?
Nie. Miałem nadzieję, że ty zapomniałeś. Dobra, dobra, ale ciężko będzie się żegnać z mamą. I pewnie nie będzie zadowolona, że włożyłem te rękawice.
Mówiłem.
Może tak, może nie. Kto wie?
Nie, nie ma mowy.
Ale mamo, proszę!
Żadnego mamo, Kao. Te rękawice są niebezpieczne. Walt, wytłumacz się w tej chwili.
Rękawice? Może nie tak niebezpieczne, jak myślisz.
Może to za mało.
Mamo, noszę je już od kilku godzin i nic mi nie jest.
Co?
Są bardzo przydatne.
To prawda. Początkowo byłem sceptyczny, ale u Kao jest lepiej. Działają inaczej niż u Kobiego.
No i to rękawice taty. To jedyne, co mi po nim zostało.
Próbujesz mi tu zgrywać, biedne dziecko?
Dlaczego to nigdy nie działa?
Oglądasz za dużo tuktaka, skarbie.
Tuktaka? Mamo, jak możesz na coś narzekać, jak nawet nie wiesz, jak to się nazywa?
Nieważne, wróćmy do tematu. Nie będę odbierać ci tych rękawic siłą. Więc, Walt, ty za nie odpowiadasz. Miej je na oku.
Masz moje słowo.
Dobrze.
Kao, obiecujesz, że wrócisz do mnie cały i zdrowy?
Oczywiście, mamo. Obiecuję.
To idź, kop tyłki, rąb i siekaj, wal w kinole.
No.
<laughs> Czy jak wy tam, dzieciaki, teraz mówicie? Tylko znajdź tatę i siostrę i sprowadź ich do domu.
Coś ci wpadło do oka, trenerze?
Tak, tak właśnie było. Już dobrze. Chodźmy. Głodna dżungla czeka. Bądź gotowy. Spotkasz jednego z największych mistrzów sztuk walk.
Pozdrów Jayabaję, skarbie.
Powinnaś iść z nami, mamo. Moglibyśmy razem spuszczać łomot. Bylibyśmy nie do zatrzymania.
Trzeba pilnować wioski. Wystarczy, żebym zniknęła na 5 minut, a ktoś dostanie strzały w kolano i za chwilę nie będzie do czego wracać. Dasz sobie radę. Jesteś kangurek Kao.
Jestem KangurekKao, mamo, i nie zawiodę cię. Moi drodzy, ktoś dostanie strzałę w kolano. Nawiązanie do Skyrima. Na bank to jest nawiązanie do Skyrima. No przecudownie. Mamo, mamo, jaka ty jesteś cudowna. Jaka ty jesteś cudowna. Szanujcie swoje mamy, moje drogie dzieci, jeżeli oglądacie, a jeżeli jesteście starsi, to wiecie doskonale, że mamy się szanuje. Bo już w tym momencie niektórzy na przykład, no, mogą jej nie mieć, tak? Ale zawsze musi być w naszej pamięci. No dobrze. Zobaczmy, co możemy kupić za nasze cebuliony dukaty. Udajmy się tutaj do sklepu. Ja bym ewidentnie w sumie, tu mamy 30 dukatów, tu mamy 500. A ile mamy? 5 żyć. Tu mamy 3 połówki na 4. Wiecie co? To ja bym zobaczył po prostu, czy odblokowałem jakiś wygląd nowy. Kao? Spodenki. Czy tak nie wyglądał? Czekajcie, chyba... Ty, to jest zdecydowanie chyba skórka starego Kao. Ale czekajcie, czy ona jest... Na pewno... Czekaj, z PS... Czy ona jest z Dreamcasta, czy ona jest z późniejszych etapów? Czy to jest kangurka Kao tej drugiej wersji? Chyba pierwsza wersja. No ale nie, zdecydowanie, zdecydowanie nie kupię tego, nie? Nie, nie, dobra. Okej, żyćko na razie sobie zostawię. To nie wiem, co to kosztuje. Co 30 tysięcy to kosztuje. Drogie. Nawet nie mam tyle. Dobrze, idziemy zobaczyć do pana Pelikana, gdzie nas zaprowadzi. Polećmy do następnej wioski i zakończymy na razie tą przygodę.
Walt mówił, że możesz otwierać wieczne bramy używając run. To fajnie. Może spróbujesz jeszcze raz z wejściem do jaskini lawy? Na wyspie jest jeszcze trochę run do zebrania, jeśli ich potrzebujesz.
Uuu. <laughs>
Okej, czyli zdecydowanie potrzebuję więcej tych run. Dobrze, tu mamy jedną tą, tu mamy literkę A do zdobycia, tu mamy git, tu nie mamy nic i tutaj też. Czy to oznacza, że ja po prostu nie polecę, dopóki nie będę tego miał? Zobaczmy.
Hmm?
Dobra. Chodźcie. Zobaczymy, co się stanie, jak pójdę tam do jaskini lawy. Bo no zdecydowanie każe mi po prostu iść dalej, nie? A jeżeli faktycznie nie da się gdzieś tam tego progresu ogarnąć, zobaczymy. Jeżeli nie da się tego progresu ogarnąć, to zrobimy to poza kamerami. Przejdziemy sobie na tyle.
Znowu jaskinie? Ciemność, widzę ciemność.
A czy ja mogę w każdym momencie stąd wyjść?
To ci się może przydać.
Okej, chyba po prostu to będzie wyglądać tak, że będę robił to samo. No dobra, ale jak będę robił to samo, to ja was nie będę męczył tym. 26 minut, troszkę krótszy ten odcinek, ale no tak wyszło. Ja sobie jeszcze idę poszukać dodatkowych run. Znajdę być może runę tutaj na wyspie Hokallo. Tak. Znajdę tutaj tą runę na wyspie Hokallo i jak będę już miał komplet, to wtedy ewentualnie widzimy się w następnym odcinku. I teraz tak, moi drodzy, nie będę na razie mówił, w przeciwieństwie do ostatniego odcinka, kiedy będzie następny odcinek Kangurka. Czytajcie opis. Czytajcie opis, w opisie zostawię informację, jak już będę pewny na 100%, że nagram to po prostu i że będę mógł opublikować, ponieważ będzie w jakimś tam stopniu, znaczy w 100% stopniu. O. Nie, tu już nic nie zrobię. W 100% stopniu wyrenderowane, tak. Gdzieś tam przetworzone przez YouTube. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, wiecie co robić, ja nie będę mówił. Przypominam jeszcze, ale to akurat muszę zrobić, że na kanale możecie szukać American Truck Simulator.
W dniu wczorajszym był odcinek Kawunia z Szewim. Dodatkowo być może, a nawet na pewno już chyba się pojawił odcinek z Diablo Immortal z wątku fabularnego. Także zapraszam serdecznie. Pozdro, Shevaral. Hej, hej!